To się dzieje w trakcie zabójstwa Pyjasa. Są manifestacje na ulicy Szewskiej i y, olbrzymie tłumy studentów i y, te protesty. No i wtedy, y, prawda, y, K S S, czy jak to się nazywał ten studencki, y, nie,
Komitet Solidarności. S K S, Studencki Komitet Solidarności. Tak się nazywał.
y, y, jakżeż to się nazywało? KOR to była duże, a dla studentów był S K, S K S, no.
S K S.
No i tak jest.
No przecież mówię.
No i te, i tak, nie, nie jestem wśród założycieli, ale kontakty są na ulicy Grodzkiej, gdzie tam, prawda, ten Batko i tak dalej.
E, czy pani jest wśród założycieli S K S-u? U, u Liliany, u Liliany Batko, tak?
Tak, tak, tak. I te wszystkie inne przepychanki i to wszystko.
No dobrze, to proszę opowiedzieć, bo to jest istotne. To jest akurat istotne.
Y <clears throat> Duży związek też polegał na tym, że część ludzi kwalifikowała się z beczki od Dominikanów.
Zgadza się, wiem. Mieszkanie przy ulicy Grodzkiej, mieszkanie Batków, było, można powiedzieć, centralnym miejscem spotkań twórców, założycieli S K S-u.
Tak. Tak.
Drugim takim mieszkaniem było mieszkanie Sonika przy ulicy Floriańskiej.
Dokładnie.
I proszę pani, proszę mi powiedzieć, jak często pani kontaktowała się z S K S-em i na czym pani rola polegała przy współpracy z S K S-em?
To znaczy, to były przeróżnego rodzaju rozmowy, a potem w zależności od bieżącej sytuacji, jeżeli to było możliwe, no to były te protesty.
Pisanie protestów. A proszę pani, czy docierała już wtedy do, do państwa jakaś bibuła, bo S K S chyba miał dostawy z koru?
Yy, to znaczy tak, oczywiście to tam yy, ja miałam kontakt nawiązany yy, z Kęcikiem, yy, który zajmował się wsią. Yy,
Ale to już po powstaniu S K S-u, tak?
to jakoś szło chyba, nie, nie, bo przecież pierwszy komitet yy, Obrony Rolników, yy, nie, chodzi,
Nie mówię o, o robotników. Ja nie mówię o rolnikach na razie.
ten lubelski i ten rzeszowski i tak dalej, to to są chyba wszystko w jednakowym czasie.
Nie, to były lata już osiemdziesiąte.
No.
A ja mówię o siedemdziesiątym, jesteśmy w siedemdziesiątym siódmym i szóstym roku.
Idziemy chronologicznie. Czy, w, czy pani przed siedemdziesiątym siódmym rokiem, przed nawiązaniem z, współpracy z S K S-em, zetknęła się z Bibułą, tak?
Mhm, dobrze. Opozycją? Tak, tak, tak.
Mianowicie w jakich okolicznościach i z kim?
Między innymi osobiście w Paryżu, y, y, poprzez to, żeby mnie tam nie było y, można y, y, zidentyfikować, wysłałam Francuza, żeby kupił y, doktora Żiwago, prawda, który był w kulturze polskiej dostępny.
W języku polskim.
Tak, no jak on był przewożony, nie będziemy mówić.
W każdym razie przewiozła go pani i to był pierwszy kontakt z kulturą paryską. Mnie chodzi o Bibułę Korowską. Kiedy się z pani z Bibułą Korowską zetknęła z wydawnictwami Koru?
No to takie te małe, kiepsko pisane i tak dalej, prawda, to chyba pierwsza to, to, to było nawiązanie do tych praw międzynarodowych człowieka.
Czy to był siedemdziesiąty szósty czy siedemdziesiąty siódmy rok?
Ja myślę, wszystko się tak naprawdę dobrze zaczęło. Zaczęło się wszystko od tego, że uczestniczyłam czynnie no, w tym proteście, który się ujawnił wobec zamordowania Pyjasa.
Jak na czym polegało pani uczestnictwo?
No więc była grupa taka, która tłumaczyła, o co chodzi na Szewskiej.
To na Szewskiej. A skąd pani się znalazła na Szewskiej? Dlaczego pani znalazła się na Szewskiej?
Znalazłam się na Szewskiej, dlatego że to były juwenalie, jednocześnie to się zeszło z tą uroczystością otwarcia Wydziału Ogrodniczego i
I tam się pani dowiedziała na Szewskiej przypadkiem, że zamordowano Pyjasa, czy wie?
no to już było tak, że to już wszyscy gadali wtedy, bo był tłum ludzi, bo to w trakcie było juwenali.
Ja rozumiem. A wiedziała pani, że grup, że były nawoływania do bojkotu juwenaliów, a ten bojkot został zignorowany,
Dokładnie, dokładnie.
ponieważ większość studentów nic sobie z tego nie robiła. Został, została deklaracja S K S-u złożona przy ulicy Szewskiej pod bramą, gdzie zamordowano Pyjasa.
Tak, kartka była.
Kiedy pani nawiązała kontakt z poszczególnymi osobami i z kim?
Mnie się zdaje, że, że pierwsza osoba to była Ania Szwed.
I jak to się stało i co się wydarzyło, że to spotkanie nastąpiło?
No,
Pani ją znała wcześniej? Nie. Tak czy nie?
nie, nie. Ania Szwed i jeszcze Inne nazwisko, też dziewczyna. Potem myśmy się spotkały na Mogilskiej.
Tak, a wcześniej spotykałyście się gdzie?
Przeróżnie.
U Nagrodzkiej?
E, to znaczy tak, to nie było w ogóle planowane, tylko było, ponieważ było tłum młodych ludzi, różnego rodzaju rozmowy, no to jeżeli się nawiązało z kimś, kto podobnie myśli i e, e, prawda, e, nie akceptuje takich metod, nie akceptuje rzeczywistości, jaka nas od, od, prawda, otaczała, no to tak gadka, szmatka i tak dalej i to potem idzie, no.
Tak. No dobrze, powstała jakaś znajomość. Jak ta znajomość się rozwijała? Że pani weszła w to środowisko S K S-u. Poznała pani Batków, Sonika też pani poznała, Winż.
No nie, Batkę po prostu dlatego, że on ma gospodarstwo w Ochojnie, myśmy wszyscy razem na kupie wtedy uprawiali kukurydzę na suche ziarno. I, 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 i ten nasz...
A kto tą kukurydzę, tę specjalną odmianę kukurydzy sprowadził?
Moment. Kołchoz nasz polegał na tym, że był Staś Kosz, Leszek Batko do tego dołączył, potem taki jeszcze jeden chłopak też odpowiednio myślący.
Czyli znaliście się w latach siedemdziesiątych jako rolnicy. Już po skończeniu przez panią studiów i odbyciu praktyki, tak?
Yy, tak, poprzez ten yy, yy, Lenartowicz Piotrek, yy, w Mogilanach Tylek. I myśmy, yy, tak, jedna ekipa jeździła po polach i tylko opryskiwała, Staszek Surówka siał.
Założyliście spółdzielnię,
Nie, to znaczy, to się nie nazywała żadna spółdzielnia.
ale podział pracy.
Staś Kosz, on y, y, urodzony w Czepku, y, merytorycznie nawet jeżeli y, miał zero wiadomości, miał zawsze rękę do czegoś. I, mm, a Staszek Surówka, który skończył jakąś tam zawodówkę, to jest urodzony konstruktor z wizją techniczną, szalenie szybko się przestawiający i on pomagał Stasiowi w czynnościach tych polowych. I Staszek wymyślił, wymacał, gdzie za Wrocławiem, w którym P G R-ze stoją kasalisy.
I, i najpierw został przyciągnięty pierwszy, który, który został sfinansowany przez Stasia, jakieś przemarne pieniądze, bo to już dziesięć lat nie chodziło czy coś, bo to prawda było tak, że cała Polska, wszystkie kołchozy, wszystkie te P G R-y musiały i czy u nich,
Za jakie pieniądze? Była kukurydza, czy nie, to mieli, tak?
e, e, znaczy, czy teren się nadawał do uprawy, czy się nie nadawał, to po prostu musieli siać. I tam okropnym P G R-ze, okropnym. To takie były warunki, że Staszek Surówka i Józek Tylek, Józia była przewodniczącą Koła Solidarności w tym, w Mogilanach.
Ale to później.
No nie, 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 ale ja, ja, ja mówię jako ten. A Józek i ten y, y, Surówka, takie były siermiężne te warunki, że oni spali na przyczepie w słomie, bo takie brudy i takie, y, y, prawda, no pijactwo rozkradzione, zaniedbane i tak dalej.
Mówicie o tym P G R-ze, z którego pozyskali pani, z którego pozyskaliście maszynę, tak?
I on, y, o, oni się wszyscy śmiali, a y, y, Staszek Surówka go uruchomił. I proszę sobie wyobrazić, częściowo pilotował Staszek Kosz, częściowo ja, i stamtąd na własnych kołach z nieodpiętym headerem
Dojechaliście do Mogilan, tak?
jazda była do Stasia Kosza, do, do Wrząsowa.
Zawsze.